Ludzkie dziecię, ruszaj w dal do wodnych stworzeń i wartkich fal. Tam, gdzie skrzat ze skrzatem się brata. Bo wokół tyle smutku i łez, że nie zrozumiesz tego świata. Wszystkich, którzy szukają oryginalnych, niezwykłych, ale mądrych i pięknych opowieści, zapraszam na nową kreskówkę, która, myślę, wyjdzie Państwu naprzeciw, bo jest to bardzo ciekawa i piękna propozycja. To pradawna muszla, którą wiele lat temu dostałam od mamy. Przyłóż ją do ucha i słuchaj uważnie. Usłyszysz pieśń morskich fal. Bardzo poruszająca, wzruszająca, piękna, malarska opowieść o rodzinie. Ja bym absolutnie namawiała rodziców na to i myślę, że rodzice sami też szukają takich propozycji dla swoich dzieci. Szukają czegoś, co no właśnie jest oryginalne, jest inne, jest wartościowe, jest piękne, co zachwyca. I na pewno ta bajka do takich propozycji należy.